Cześć, jestem Strzelec, mam nadzieję, że dobrze widać. Dzisiaj nauczę Was układać kostkę Rubika 3x3. Dobrze, żebyście mieli kostkę przy sobie, bo będziemy zapisywać różne algorytmy. No więc zaczynamy. Najpierw musimy mieć pomieszaną kostkę. Ja tutaj zaraz pomieszam, musicie chwilę poczekać. No, jest w miarę pomieszana. I teraz najpierw pierwsze, co musicie zrobić, to musicie ułożyć taki krzyż, w sensie, że tutaj jest tak i tutaj tak. I te będą wolne. Więc tak musicie najpierw ułożyć. Musicie to ułożyć sami, bo na to nie ma żadnych algorytmów po prostu. Ja już mam, więc jak nie nadążacie, to zastopujcie filmik i po prostu wrócicie do tego. Więc teraz robimy takie coś. Każdą ścianę robimy w lewo. Dwa razy. Obracacie i mamy tutaj krzyż. Oj, sorry. Mamy tutaj krzyż i tutaj jest biały, żółty środek. I teraz jak mamy tak, to obracamy krzyżem do dołu i robimy takie coś. Jeśli tu jest niebieski, to tutaj też musi być niebieski środek. Więc obracamy te dwie ściany tak, żeby pasowały i od razu je przerzucamy na drugą stronę. Obracamy i robimy tak samo z tym. Teraz to, tutaj już akurat mam ułożone. I to. No i teraz, tak jak widzicie, wyszedł nam biały krzyż z przedłużeniami. Wszędzie tutaj. Ok, i teraz jest dosyć ważna rzecz. Wkładanie rogów. Chodzi tutaj o to, że musicie jakby tą kosteczkę musicie włożyć tutaj na dół, żeby po prostu pasowała. I na to jest taki jeden algorytm, który musicie sobie zapisać.
I zaraz go sobie zapiszecie, ale na razie muszę wam powiedzieć, o co chodzi. Musimy zobaczyć, że jak tu jest czerwony, to musi być obok czerwony środek. I jak tu jest niebieski, tu, o, to musi być niebieski środek. I to jest właśnie ważne, bo później wam nie wyjdzie. I robicie taki algorytm. Góra, prawo, dół, lewo. I tak robicie aż do skutku. Mi akurat za pierwszym razem weszło. I zobaczcie, że tutaj nam się zrobił taki trójkąt. No takie T jakby. I właśnie takie coś musi wam wyjść wszędzie. I szukamy następnego. Niebieski, niebieski. Pomarańczowy, pomarańczowy. Więc zrobimy znowu. Góra, prawo, dół, lewo. Teraz obracamy dalej i szukamy. Tu jest zielony, ale nie ma czerwonego. Więc musimy tak zrobić i patrzymy, tu jest czerwony, tu jest zielony. Więc robimy góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo. No i ostatni sprawdzamy. Zielony, zielony, pomarańczowy, pomarańczowy. Góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. I teraz zauważcie, że mamy jedną ścianę ułożoną i tutaj mamy wszędzie trójkąty. Ok, jeśli takie coś Wam wyszło, to macie dobrze po prostu. I teraz zapiszcie sobie takie chwyty. Jest jeden na prawo i na lewo. Najpierw Wam podam na prawo i chodzi o to, że jak macie kostkę i macie tutaj czerwony i on musi się znaleźć tutaj, czyli to będzie chwyt na prawo i zielony macie tutaj i on musi wejść tu, bo tu jest zielony. I robicie takie coś. Lewo, góra, prawo, dół, prawo. Obracamy całą ściankę w lewo, w lewo i z powrotem. I zauważcie, że ten klocek, który był tutaj, wskoczył nam tutaj. I właśnie tak macie mieć. Teraz Tutaj mamy następny i tutaj wam powiem algorytm na lewo. Tutaj ten klocek musi być tu. Tu jest niebieski, tu jest pomarańczowy. Więc tak, robicie takie coś. Prawo, góra, lewo, dół, lewo, cała ściana w prawo, w prawo i od z powrotem. No i zauważcie, że nam wskoczył. Teraz dalej, jak będziecie mieli taką sytuację, że ten klocek, który powinien być tu, jest tu, to jeśli on jest tutaj po prawej, to musicie zrobić algorytm na prawo, czyli jeszcze raz go powtórzę. Lewo, góra, prawo, dół, prawo, cała ścianka w lewo, lewo i tak. I zauważcie, że ten klocek, który był tutaj, teraz jest tu. I teraz bierzemy na niego przedłużenie, bo pamiętajcie, że zawsze musi być przedłużenie jego. Tutaj musi być takie coś. I jego musimy zrobić na lewo, czyli jeszcze raz algorytm na lewo. Prawo, góra, lewo, dół, lewo, prawo, cała ścianka, tak i cofamy. I teraz jeszcze nam ostatni klocek został i szukamy go, on jest tu. I teraz znowu na lewo. Prawo, góra, lewo, dół, lewo. Cała ścianka tak. Prawo i cofamy. I zauważcie, że no praktycznie już macie 2/3 kostki ułożone. Jakby tak patrzeć. Nie? No więc brawo. I teraz tak. Musimy na tej ścianie ułożyć krzyż. Taki oto jak na białej ścianie. I robicie takie coś, że mi akurat tu nie wyszło, ale musicie jakby tutaj mieć trójkąt taki. I tym dołem tego trójkącika, czyli akurat w tym przypadkiem tu, musicie mieć tak. Nie? Tu jest ten dół i więc tak. I robicie takie coś. Obracacie ściankę tak. Góra, lewo, dół, prawo, sorry, i obracacie z powrotem. Patrzycie, jeśli wyszedł wam krzyż albo więcej, to znaczy, że jest dobrze. I teraz tak. Musicie tutaj mieć jakby przedłużenia do tego krzyża.
I musicie ustawić kostkę tak, żeby tu było jedno przedłużenie, tu było jedno i tak ustawić, żeby tutaj z boku było przedłużenie i z tyłu. I robicie takie coś. Góra, lewo, dół, lewo, góra, lewo, lewo, dół, lewo. I zauważcie, że wszędzie mamy przedłużenia. No i praktycznie jesteście na przedostatnim etapie układania kostki. I musicie, aż żeby się ułożyły tak, no, to znaczy najpierw wam pokażę. Na przykład tutaj jest zielona ściana, pomarańczowa ściana i żółta ściana. I tu mamy żółty, czyli jest dobrze, żółty, żółty, zielony, zielony i pomarańczowy, pomarańczowy. Jeśli macie tak, to i tak musi być na wszystkich. Więc ten klocek, który wam pasuje tutaj, musicie go mieć tutaj po prawej stronie. I zaraz zobaczycie, że jak zrobię jeden algorytm, to tutaj, gdzie trzymam kciuk, to to pozostanie takie same, a reszta będzie się układała. Więc robimy taki algorytm. Zrobię go powoli, żebyście sobie zapisali. Lewo, góra, lewo, góra, lewo, dół, prawo, lewo. Sprawdzamy. Coś się ułożyło. Na razie nie. Więc jeszcze raz powtarzam. Lewo, góra, prawo, góra, lewo, dół, prawo, lewo. Dlatego tak wolno mówię, bo często w komentarzach niektórzy piszą, że wszystko za, za szybko. I zobaczcie, akurat mi ułożyło się tutaj te dwa rogi. Jeśli wam się jednak nie ułożą, to po prostu musicie mieć wszędzie tutaj, w tych czterech rogach, musicie mieć odpowiednio, że na przykład, że te kolory, tak jak wam pokazywałem, że na przykład jeśli tu jest żółty, to tutaj musi być żółty. Jeśli tu jest pomarańczowy, to tu musi być pomarańczowy. Jeśli tu jest niebieski, tu jest niebieski. No więc jeśli tak macie, to pierwszy raz obracacie kostkę tak tym żółtym do dołu. O tak. I teraz Patrzycie, gdzie macie ten niepasujący klocek i robicie ten algorytm, co na początku filmiku. Czyli góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. I ten nam już wskoczył. I na razie nic nie róbcie, żebyście nie zrobili do przodu. I tych dwóch, tych ścianek, środkowej i górnej, nie ruszacie. Tylko ruszamy dolną. I przewracamy tak, żeby ten klocek, który nam nie pasuje, był tutaj. On jest akurat tu. Więc robimy góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. No i tak ułożyliśmy kostkę Rubika. Jeśli Wam się udało, to wielkie brawa dla Was, naprawdę. Mi to zajęło bardzo dużo czasu i wiele nocy poświęciłem na to. Więc jeszcze raz powtórzę Wam wszystkie algorytmy. Ten góra, prawo, dół, lewo to chyba znacie, więc go Wam nie będę powtarzał. Ale powtórzę Wam inne. Więc to z tymi wkładaniami, zamienianiami, to teraz Wam powiem. Na lewo to jest tak. Prawo, górna ściana, lewa ściana do góry, górna ściana w lewo, dolna, lewa ściana w dół, górna ściana w lewo, przednia ściana w prawo cała, górna ściana w prawo i to z powrotem cofamy na lewo. Dobrze, teraz powiem Wam na prawo. Może od razu zrobimy tak. I teraz robicie tak. Lewo, góra, sorry, jeszcze raz. Górna ściana w lewo, prawa ściana do góry, górna ściana w prawo, prawa ściana w dół, górna ściana w prawo, przednia ściana cała w lewo. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Górna ściana w lewo i przednia ściana w prawo. O, akurat mi się ułożyło. I teraz ten żółty krzyż. O, akurat mam właśnie ten trójkąt. Musicie zawsze pamiętać o tym trójkącie i dołem do tego. I robimy przednia ściana w prawo, prawa ściana do góry, górna ściana w lewo, Prawa ściana w dół, górna ściana w prawo i cała przednia ściana w lewo. Teraz Wam powiem te, żeby były te przedłużenia do krzyża. Akurat Wam nie pokażę, bo nie mam tak. To pokażę Wam dwa razy, ok? Góra, to znaczy prawa ściana do góry, górna ściana w lewo, prawa ściana w dół, górna ściana w lewo, prawa ściana do góry i teraz górna ściana dwa razy w lewo, prawa ściana w dół i górna ściana w lewo. Mi akurat nie wyszło, więc no nie przejmujcie się po prostu. I teraz ten ostatni, co się zamienia te rogi, nie? Żeby pasowały. To jest lewo, górna ściana w lewo, prawa ściana do góry, górna ściana w prawo, teraz ta lewa ściana do góry, górna ściana w lewo, prawa ściana w dół, górna ściana w prawo i lewa ściana w dół. I tak robicie bez przerwy, aż Wam się ułoży i później jest to góra, prawo, dół, lewo. Więc lajkujcie, komentujcie i dziękuję za uwagę. Cześć.